Fantastycznie Was widzieć, szczególnie tak wielu z Was dzisiaj. Cieszymy się, że w tym symbolicznym miejscu 10 lat po reaktywacji możemy się dzisiaj spotkać i zaprezentować Wam nową drużynę Widzewa. My nie chcemy mówić o sporcie, bo mam nadzieję, że ten sport przemówi sam przez siebie. Nie chcemy mówić o drużynie, bo ta drużyna zaraz się Wam zaprezentuje. Chcemy Wam przede wszystkim podziękować, bo o tym fenomenie Was trzeba mówić i trzeba przypominać. Kolejny raz sprzedane karnety, wielkie ukłony dla Was, bo to wsparcie jest dla nas bardzo istotne i za to, że jesteście razem z nami. Także proszę Was o wielkie brawa dla Was samych, bo to wielka Wasza zasługa i wielkie Wasze wsparcie, że ta drużyna będzie znowu mogła na Was liczyć w tym sezonie i mam nadzieję, że to hasło razem będzie nam przyświecało przez najbliższe 12 miesięcy. Ja jestem podekscytowany przed tym startem sezonu. Mam nadzieję, że Wy też. Życzę Wam tego sezonu pełnego emocji, a mam nadzieję, że cele i ambicje tej drużyny zobaczycie nie przez nasze gadanie, ale na boisku. Dzięki serdeczne.